Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Druga Wojna Światowa w miniaturze. Na samym początku tego odcinka chciałbym Was przeprosić za to, że odcinki długo się nie pojawiały, dopiero wczoraj. No dlatego, że teraz był taki okres, że przed wakacjami, że chciałem mieć jak najwyższe oceny. Trzeba było tam poprawiać co, co niektóre prace, sprawdziany, kartkówki, więc nie miałem za bardzo czasu na nagrywanie, ale teraz zaczęły się w końcu wakacje, więc postaram się jak najczęściej robić filmiki. Więc może zacznijmy. Dzisiaj pokażę Wam makietę, która przedstawia zakończenie bitwy pod Stalingradem, jednej z najkrwawszych bitew drugiej wojny światowej, która zakończyła się zwycięstwem Związku Radzieckiego. Więc zaczynamy. Makieta przedstawia początek kolumny wojsk niemieckich, które skapitulowały, wychodzą ze Stalingradu. Są bardzo poranieni, bo te walki były bardzo krwawe. Widzimy tutaj spalony jakąś chatę lub szopę, w której jest punkt opatrunkowy. Tu Niemiec ze złamaną ręką prosi o może jakieś środki znieczulające, bo na pewno nie ma ręki w gipsie, tylko jest jakoś usztywniona jakimiś szmatami, a to za bardzo nic nie daje. Widzimy żołnierzy radzieckich wraz z oficerem, którzy ogrzewają się przy ognisku. Żołnierz niemiecki patrzy na to ognisko, bo na pewno jest mu zimno. Rosję często ratowały te klimat, który był bardzo ostry. Było bardzo zimno, no i przez to wrogie wojska zawsze zatrzymywały się przed Moskwą, no i ostatecznie przegrywały. Tak Napoleon, tak Hitler. No a teraz zima pomogła wojskom radzieckim w bitwie pod Stalingradem. Tutaj widzimy znak prowadzący do miasta Stalingrad, zabitego żołnierza radzieckiego, a w oddali zabitego żołnierza niemieckiego, który jechał na motorze. Widzimy tutaj również czołgistę z białą czapką, który smutny idzie do niewoli. I żołnierzy radzieckich teraz z innej perspektywy, wesołych, że to wszystko się już zakończy. Tak ogólnie prezentuje się ta makieta.
No jestem z niej zadowolony, bo nawet mi wyszła. Nie miałem tak bardzo dużo yy, białych klocków, żeby zrobić śnieg, ale udało się. Jeżeli film się Wam spodoba i ta, również ta makieta, to postawcie łapkę w górę, bo mi się ogólnie podoba. Tu widzimy również bronie niemieckie, które zostały oddane po bezwarunkowej kapitulacji. Tam widzimy oficera niemieckiego w swoim płaszczu i w takiej opasce na twarzy, dlatego że jest mu pewnie zimno. Tu jeszcze raz ta chatka spalona. Tak ogólnie prezentuje się ta makieta. Jeszcze pokażę Wam ją od góry. I teraz jeszcze chciałbym Wam ogłosić, że w komentarzach pod filmem możecie pisać, na jaki temat chcielibyście makiety, żeby jakie bitwy drugiej wojny światowej przedstawiały. No bo też czasami mi już tak brakuje pomysłów. Dlatego Was o to proszę. No i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. A teraz z Wami się żegnam. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Do zobaczenia. Cześć!
Dlaczego my Niemcy zawsze musimy przegrywać? <laughs>